W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stacja pierwsza. Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Żydzi szantażem wymusili na Piłacie wyrok śmierci na Pana Jezusa. Jeśli go nie skażesz, straszyli, stracisz posadę, bo nie jesteś przyjacielem Cezara. Piłat więc skazał Jezusa na śmierć, mimo iż nie dostrzegł w nim żadnej winy. Pan Jezus przyjął wyrok śmierci, aby wypełnić wolę Ojca i odkupić ludzi. Każdy człowiek w chwili urodzenia otrzymuje konkretne powołanie. Aby się zbawić, powinien na nie odpowiedzieć i przyjąć los, który go spotyka. Nikt z nas nie wybiera sobie narodu, ani rodziców, ani zdolności. Trzeba siebie przyjąć takim, jakim się jest. I tak jak Jezus powiedzieć: oto idę, Boże, pełnić wolę Twoją. Tak się zaczyna droga krzyżowa każdego człowieka. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Każdy z nas rodzi się z jakimś krzyżem, który trzeba przenieść. Każdemu z nas wydaje się, że to jego krzyż jest najcięższy. Może nawet chętnie zgodziłbyś się na wzięcie krzyża, ale takiego, jak ty sam sobie wymyślisz. Przecież gdyby ciebie spotkały takie trudności i cierpienia jak twojego sąsiada albo znajomego, to ty byś się na taki krzyż chętnie zamienił. Ale, Panie Boże, dlaczego mnie obarczasz krzyżem najcięższym? Czemu ten mój krzyż jest wyjątkowo trudny i niewygodny? Myślałeś tak kiedyś? Jaka to wielka łaska dostrzec, że ktoś obok ciebie niesie cięższy krzyż. A wiesz, dlaczego czasem krzyż staje się nie do zniesienia i przemienia się w rozpacz? Dzieje się tak wtedy, kiedy twój krzyż jest sam, bez Chrystusa. Czy prosisz codziennie Chrystusa o pomoc w dźwiganiu krzyża?
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja trzecia. Jezus po raz pierwszy upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Jezus upadł pod krzyżem. Wyobrażasz to sobie? On, Bóg Wszechmogący, Pan całego świata, odziany w majestat, pełen chwały, leży pod krzyżem, brudny od prochu ziemi i krwi sączącej się z ran, sponiewierany, wyśmiany przez otaczający go tłum. Ukochał cię tak bardzo, że pozwolił się upokorzyć. Co mógł jeszcze zrobić, żebyś wreszcie zrozumiał, że On cię kocha? Czy to, że oddał za ciebie życie, to jeszcze za mało? Osoby, które zawdzięczają swoje życie przeszczepowi narządów, żyją ze świadomością, że ktoś im podarował życie na nowo. Ty też otrzymałeś wielki dar, życie, i to życie wieczne. Bądź za nie wdzięczny. Nie trzeba wiele. Klęknij codziennie rano i wieczorem i podziękuj Bogu za kolejny poranek, za kolejny dzień. Czy to naprawdę aż tyle cię kosztuje? Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Maryja towarzyszyła Jezusowi w każdej chwili Jego życia i kroczyła razem z Nim drogą miłości ukrzyżowanej. Jest dla nas pięknym wzorem rodzicielskiej miłości. Rodzice są powołani przez Boga do tego, aby być podporą dla swych dzieci w codziennych trudnościach i problemach. Czy ty jako rodzic wspierasz swoje dzieci? Czy towarzyszysz im w życiu? Dzieci nie potrzebują tak naprawdę twoich pieniędzy. One potrzebują twojej obecności. One potrzebują przykładu twojego życia. Tak często narzekamy dziś na młodzież, że jest źle wychowana. Ale z jakich domów ta młodzież wyszła? Przecież to od nas nasze dzieci uczyły się, jak żyć. Przejmowały nasze systemy wartości, nasze wzorce zachowań. Jaki przykład ty dajesz swoim dzieciom?
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Może chciałbyś, aby w Twoim życiu był taki Szymon z Cyreny, który w trudnych chwilach przejąłby trochę ciężaru z Twojego krzyża. A czy pomyślałeś kiedyś, że to Ty mógłbyś być dla swego bliźniego takim Cyrenajczykiem? Ale może pomagasz drugiemu tylko wtedy, gdy ktoś lub coś cię do tego zmusi. Jeśli chcesz, aby ludzie tobie pomogli, ty pierwszy musisz im pomóc. Spróbuj bardziej dawać pociechę, niż jej szukać. Spróbuj bardziej rozumieć drugiego człowieka, niż szukać zrozumienia. Oby nie było ani jednego dnia w twoim życiu, w którym twoje ręce nie pomogłyby dźwigać krzyża komuś, kogo spotkasz na drodze swego życia. A jeśli dalej szukasz Szymona z Cyreny, to już nie szukaj. Czy jeszcze nie dostrzegłeś, że to Jezus jest twoim Cyrenejczykiem i niesie z tobą twój krzyż? Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Gest Weroniki nie był czynem, który w jakiś nadzwyczajny sposób ulżył Jezusowi w cierpieniu. Ona jedynie otarła mu twarz. Ale nie to jest istotne. Istotna jest jej bezinteresowność. Ona to zrobiła po prostu z potrzeby serca przepełnionego miłością. Nie liczyła na korzyści, nie zraziła się negatywnymi konsekwencjami, które mogły nastąpić. Dziś też można spotkać ludzi, którzy pomagają innym. Dlaczego? Oj, wie się co nieco o intencjach ludzkiego działania. Wie się i lubi się o tym rozmawiać, że ten to z czystego wyrachowania, tamten liczy na spadek, a ta spodziewa się mieszkania po staruszce. Ileż obłudy jest często w naszych myślach i rozmowach. A czy twoim postępowaniem zawsze kierują czyste intencje?
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja siódma. Jezus po raz drugi upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Każdy z nas upada. Najłatwiej dostrzec upadek w nałog, alkoholizm, narkomanię. A czy zastanowiłeś się kiedyś, jaki ból, który ktoś nosi w sobie, popchnął go do tego upadku? Iluż jest ludzi, których życiem nikt się nie interesuje. A często mają oni rodzinę i na pozór wszystko wydaje się być w porządku. Czy ty wiesz, kiedy twoje dziecko jest smutne i dlaczego jest smutne? Czy znasz marzenia swojej żony, ale te skryte w głębi serca? Czy wiesz, co cieszy twojego męża, ale tak naprawdę? Czy dla członków swej rodziny jesteś wsparciem w chwilach upadków? A może nawet nie zauważasz, że upadają i potrzebują twojej pomocy? Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Lubimy śledzić ludzkie losy na kartach książek i na ekranie telewizora. Lubimy się nimi powzruszać. Jest to dobry sposób, by popłakać nad innymi, by zapomnieć o sobie. Tak często dostrzegamy czyjeś błędy. Tak bardzo chcemy naprawić wszystkich, tylko nie siebie. Gdybyś miał wymienić wady swoje i jakiegoś drugiego człowieka, żony, męża, dziecka, pracodawcy, sąsiada, to które byłoby łatwiej wskazać? Jezus przy tej stacji zachęca: nie płacz nad innymi, płacz nad sobą. Jeżeli potrafisz szczerze zapłakać nad własnymi grzechami, to jest to wielki dar od Boga. Błogosławione łzy, które przynoszą owoce nawrócenia. Proś Boga, by dał ci takie łzy skruchy. A przy tej stacji pomyśl także, czy przez twoje zachowanie albo słowa ktoś nie płacze.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dziewiąta. Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Upadłeś, człowiecze, po raz kolejny. Może już takich samych upadków było kilkanaście, może kilkadziesiąt, a może kilkaset. I może wydaje Ci się, że na Twojej drodze nie ma ani Cyrenejczyków, których ktoś zmusiłby do pomocy Tobie, a tym bardziej nie ma bezinteresownej Weroniki. Może nawet nie ma nikogo, kto wzruszyłby się Twoim losem, kto by razem z Tobą zapłakał. Nikt nie jest Cię w stanie zrozumieć, nawet mąż, żona, przyjaciel, spowiednik. Może masz wtedy wrażenie, że Bóg także odszedł i nie interesuje Go twoje życie. Może już nie wierzysz w Jego łaskę w sakramentach, w Jego miłość, w Jego obecność. Może to jest taka chwila, kiedy już kompletnie w nic nie wierzysz. I po to właśnie Jezus upadł po raz kolejny, żeby ci pokazać, że można się podnieść. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dziesiąta. Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Z Jezusa zdarto szaty, ale pozostał On ubrany w godność człowieka. Przeżył swoje życie tak, że nie musiał się niczego wstydzić. Nie powiedział ani nie zrobił nic, co musiałby w jakikolwiek sposób ukrywać przed drugim człowiekiem. Ileż razy ty mówisz coś, co za wszelką cenę chcesz potem ukryć przed innymi. Obmawiasz, kłamiesz, rozsiewasz plotki, a potem boisz się, że osoba, której dotyczą, dowie się o twoim działaniu. Nie chcesz, aby ktokolwiek obnażył twoje prawdziwe wnętrze.
A powinieneś żyć tak, aby nie było takiego słowa, które musiałbyś zataić przed kimkolwiek. Bo jak mówił Jezus, nie ma nic ukrytego, co by nie miało być ujawnione. Przyjdzie taki czas, że Bóg zabierze wszystko, czym próbujesz się zakryć. Czy zostaniesz wtedy ubrany w godność człowieka? Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja jedenasta. Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Jezus nie był sam, gdy go krzyżowano. Było przy nim dwóch łotrów. Jeden go lżył, drugi, świadomy swych grzechów, prosił o przebaczenie. Jezus powiedział skruszonemu bandziorowi: chodź, razem pójdziemy do raju. A do nas mówi, że nikt nie jest stracony, że najgorszy zbój, prawdziwa bestia i spragniony krwi oprawca mają prawo poprosić o przebaczenie. I że cierpi i umiera także za nich, bo ich kocha, także tych najgorszych. A czy ty, patrząc na Chrystusa ukrzyżowanego, zdajesz sobie sprawę, że każdy z nas jest po trosze zbójem, po trosze bestią czy oprawcą? Każdy z nas, bo wszyscy Jezusa naszymi grzechami do krzyża przybijamy, a On nam przebacza. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dwunasta. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Tuż przed śmiercią Jezus powiedział: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Niewygodne te słowa. Jezus, wisząc na krzyżu, mówi nam, że nie jesteśmy idealni. Tymczasem my często nie widzimy w sobie nic złego. Myślimy, nikogo nie zabiłem, nie ukradłem niczego, jestem więc w porządku.
Święty Jan Paweł drugi w swoim testamencie umieścił słowa: wszystkich proszę o przebaczenie. On, wielki, święty człowiek, zdawał sobie sprawę, że można kochać lepiej. A ty? Czy potrafisz dostrzec, jak wielką łaską jest dar odpuszczenia grzechów w sakramencie pojednania? Jezus umiera przez twój grzech, a przed śmiercią mówi do ciebie, że ci go wybacza, jeśli tylko chcesz przyjąć to przebaczenie. Tajemnica to wielka, że można przed nią tylko uklęknąć. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja trzynasta. Jezus z krzyża zdjęty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Martwe ciało Jezusa leży w ramionach Matki. Patrząc po ludzku, Jezus poniósł całkowitą klęskę. Czy ludzie obecni przy egzekucji oczekiwali jeszcze jakiegoś szczęśliwego zakończenia? Czy wierzyli, że to jeszcze nie koniec, że jeszcze wszystko będzie dobrze? Ciebie także często spotykają dramaty, wobec których po ludzku rzecz biorąc jesteś bez wyjścia. Bardzo łatwo w takich sytuacjach stracić nadzieję i sens życia. Ale jeśli wierzysz, to nie ma sytuacji beznadziejnych. Jeśli wierzysz, to nie ma rozpaczy bez dna, a po każdym Wielkim Piątku przychodzi niedziela zmartwychwstania. Warto tę chrześcijańską nadzieję mieć nie tylko w odniesieniu do swojego życia, ale także innym o niej przypominać, gdy znajdą się w sytuacji po ludzku bez wyjścia. Czy jesteś głosicielem nadziei? Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja czternasta. Jezus do grobu złożony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, boś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Ciało Jezusa zostało złożone do grobu. Faryzeuszom wydawało się, że skończył się problem Jezusa z Nazaretu, że wszystko będzie po staremu. Znowu będą mogli żyć normalnie i nikt nie będzie wytykał im błędów. Ale my wiemy, że wkrótce przyszedł poranek zmartwychwstania. I od tej chwili Bóg jest przy nas obecny już stale.
Nabożeństwo Drogi Krzyżowej dobiega końca. Za kilka minut wrócimy do swoich zajęć. Czy będzie ci towarzyszyć wtedy myśl, że Jezus zmartwychwstały ciągle przy tobie jest obecny? Czy On swoją obecnością uświęca każdą chwilę twojego życia, każde uderzenie serca i każdy twój oddech? Czy wierzysz, że On zawsze jest przy tobie? Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Skończyło się nabożeństwo Drogi Krzyżowej. Teraz Jezus prosi cię, byś nie zapomniał o Nim. Jeśli pozytywnie odpowiesz na Jego prośbę, to On pójdzie z tobą do tych pogmatwanych sytuacji twojego życia, do nierozwiązanych konfliktów, do sytuacji z pozoru bez wyjścia. Pomoże ci walczyć z tymi grzechami, z którymi ty już nie masz siły walczyć. Pomoże ci powstać z każdego upadku, jeśli tylko chcesz. Panie Jezu, pomóż nam uwierzyć, że Ty jesteś przy nas w każdej chwili naszego życia.